Ja jestem alkoholikiem. A ty jesteś alkoholikiem, Janusz? Przyznaj się teraz. Na trzeźwo, jak mówisz.
Dawaj, idziemy. Się wlejesz.
Poczekaj. Bo też mi się chce pić, ale mnie to wkurwia, że nowy telefon.
Kurwa, ja pierdolę.
Tak, w piątek chuja nie oddam.
Co się dzieje, kurwa? O.
Szkoda mi tego telefonu, bo to na... Ale ja wypiję i... A czemu nie możemy twojego dać do Lombardu?
Mój nie wezmą, bo jest pęknięta szybka. Mój nie dadzą, bo nie wezmą, już próbowałem, nie, nie chcą, nawet złotówki nie dadzą. Bo jebnięta szyba jest i chuj.
Ale niektóre Lombardy skupują zbi- zbitniętą szybkę.
Nie, nie chcę, nie chcę, byłem w trzech, kurwa, ni chuja. Masz jutro jest czwartek, to do, do piątku, dzisiaj środa popracować, kurwa. No.
O, ja pierdolę, ale ja nie wiem.
Zaraz będzie ciemno, kurwa.
To nie wiem, to się może pożegnamy. Ja jeszcze nie wiem, czy chcę telefon dawać.
And I don't even know what to do. I'm losing you. I'm losing you. And I don't even know what to do. Mm.